Cześć i czołem, ja jestem Tygrysia i zapraszam do kolejnego odcinka z Hamsterland. Tutaj zbytnio nic nie robiłam. Trochę pokopałam i ach, sprint. No, drewno mam. Coś tam urosło. Dzisiaj postanowiłam, że troszeczkę przekopię może ten dół. Może tutaj coś znajdę. Więc... O. Dobra. To może zacznę już stąd. Bo skoro mam zrobić farmę, to potrzebuję nasiona. W takim razie muszą gdzieś być te nasiona. Oż ty! O, ja nie mogę. O ty gadzino jedna. A tylko mi wybuchnij. O, ale mnie wystraszył ten creeper. Będę musiała tu oświetlić troszeczkę. O ludzie, dobra. Ile tutaj? Okej, jeden. Dwa poziomy znaczy się. To może na razie na jeden wykopię. <gasps> Wungiel! Tak. Mam na pochodnie. I nie tylko. Też ch- będę chciała zrobić mm, cobblestoniarkę. Żeby mi się przetopił, przetopił, o ludzie, roztopił ten, ten lód. Wolę go nie niszczyć. Bo co będzie, jak mi się zniszczy, a nie zostawi wody, nie zostanie woda po nim. Dobra. O, mam nadzieję, że teraz nic mi tutaj nie wyskoczy. Dobra. W razie czego jeszcze w nocy trochę oświetlę. Będzie bardziej widoczne nocą. Może coś tutaj znajdę. Jakieś przejście może do tych zwierzaczków.
Tak w ogóle dałoby się tam jakoś przejść? No, górą raczej nie widzę. Pff, dołem też nie ma zbytnio możliwości. Hmm. Jak można by było się tam dostać? To jest bardzo dobre pytanie. Dobra, trudno. Później się nad nim zastanowię. Teraz może coś tutaj znajdę. Wiecie co, może ja to po prostu poza odcinkiem wszystko rozkopię. Coś tutaj może jeszcze zbuduję jakiś domek. A tak na razie no to kolejny quest skończony, ponieważ zrobiłam cobblestoniarkę. No to... Nie wiem, jeszcze tu chwilę coś pokopię. Może uda mi się coś znaleźć. Tam już trochę żelaza znalazłam, więc będzie oczywiście na zbroję. Będę też musiała się troszeczkę zastanowić, jakby tam wbić. Mhm. Takie pytanie. Nie wiem, jak ktoś by wiedział z Was, jak tam się można dostać, to napiszcie w komentarzu pod tym filmikiem.
Ja tutaj to żelazo wykopię. Na buciki będzie. Dobra, jeszcze tylko posadzę te dwa drzewa. Okej, może gdzieś tutaj je posadzę. Budować nie zabronili. Wow, jedzenie. No dobra. No to ja się z wami żegnam. Ja byłam Tygrysiczka. Tygrysiczka, Tygrysia. Tygrysia, no i cześć!